Witajcie, dzisiaj pudełeczko z Jasiem i Małgosią, transferem i chlapaniami. Czyli dla urozmaicenia klimat młodzieżowy. Pomysł tani i szybki, zresztą zobaczcie sami. Oczywiście na początek pudełeczko malujemy na biało. Dzisiaj rządzi taniość, więc zwykła farba do ścian. Ale oczywiście farba akrylowa też może być. Dla uzyskania równego koloru malujemy dwa razy. Będę transferowała grafikę, którą kiedyś znalazłam w sieci. To chyba była ilustratorka Mary Kay. Pudełeczko pomalowałam na biało, para jest na białym tle, w związku z tym mogę ją wyciąć ze sporym marginesem. Po przyklejeniu nie będzie tego widać. Do przyklejenia grafiki użyję transfer żelu. Możecie go kupić w naszym inspirellowym sklepiku, adres na dole strony. Dość grubo smarujemy awers obrazka i miejsce pod obrazkiem. Do przyklejenia grafiki, jak widzicie, używam zwykłej koszulki do dokumentów. Po przyłożeniu grafikę trzeba bardzo dokładnie wygładzić. Wypychamy nadmiar kleju i ewentualne bąbelki powietrza. Ta technika jest świetna, bo tania. Raz kupimy żel, a potem możemy transferować wszystko, co uda nam się znaleźć w sieci i wydrukować na drukarce laserowej. Koszulkę zdejmujemy i całość zostawiamy do całkowitego wyschnięcia. Jeżeli daliście za dużo kleju i sporo wyszło bokami, należy to usunąć ręcznikiem papierowym. A teraz kulanie, czyli usuwanie papieru, aby uwidocznić grafikę. Porządnie moczymy obrazek wodą, zazwyczaj widać, kiedy jest mokry. No i zaczynamy rolowanko. Obrazek co jakiś czas moczymy, bo rolować trzeba na mokro. No i z wyczuciem, bo akurat ta czynność, jak już kiedyś mówiłam, rządzi się prawami Murphy'ego. Przy takiej pracy buty nie uszkodzą się nigdy. Ale oko, nos albo głowa i owszem. Farfosle spłukujemy, a parę kulamy tak długo, aż będzie wyglądała całkiem ładnie. Wygląda dobrze, ale to jest dopiero początek naszej pracy z transferem. Zostawiamy do suszenia i co? I okazuje się, że jest jak zwykle. Czyli trzeba kulać jeszcze raz. Jak mówi piękne polskie przysłowie, nadgorliwość gorsza od faszyzmu. Tak się przełożyłam, że ukulałam chłopakowi łysinkę. No cóż, zawsze może być gorzej. No i niech mi ktoś teraz powie, że rękodzieło odpręża. Sacre bleu, zaklął szpetnie książę pan. Pamiętacie, z jakiej to dobranocki? Próbowałam zamalować łysinę, nie wyszło. No ale skończę to pudełeczko. Chociaż kusi, żeby zeszlifować całe wieczko i zacząć od nowa. Jak widzicie, po trzech kulaniach na obrazku dalej pozostał biały mesz. Po pomalowaniu lakierem wszystko zniknie. Przy okazji lakierujemy całość. Dla ładnego efektu pomalować lakierem należy dwa, trzy bądź nawet cztery razy. Między każdą warstwą lekko szlifuję papierem dwieście czterdzieści. Dzięki temu grubość transferu staje się niewidoczna. Szlifuję bardzo delikatnie. A teraz trochę jeansowego koloru na brzegach, czyli farba akrylowa, biała, czarna i niebieska. Najlepiej do tego użyć pędzelka gąbkowego. Ja mam, możecie zobaczyć to na innych filmach, ale mięciutką szmatką także możemy uzyskać podobny efekt. Pracę ułatwiłby także znacząco opóźniacz akrylowy, ale to jest informacja dla tych, co wiedzą, o co chodzi. A ci, co nie wiedzą, paprzą sobie bawełnianą szmatką brzegi i to też dobrze wygląda.
Brzegi są już gotowe, teraz można wziąć się za chlapanie. Ale zanim znowu podniesiemy sobie ciśnienie, trzeba zasłonić części, których nie chcemy pochlapać. Obrazek ma zostać wyraźny. Ja zasłaniam go taśmą malarską, ale może być dowolny kawałek papieru. Do chlapania używamy twardego pędzla bądź szczoteczki do zębów. Farbę należy rozwodnić i zrobić trochę prób na boku. Wielkość kropek zależy w głównej mierze od rozwodnienia farby i twardości pędzelka. Jak gęstość farby jest w porządku, zaczynamy chlapać po pudełku. No i jeszcze raz niech mi ktoś powie, że dekupaż odpręża. Jak źle chlapniemy, możemy sobie zniszczyć całą pracę. My mamy ciśnienie pięćset na pięćset, a wszyscy myślą, że to jest praca dla wyciszonych flegmatyków. No i jeszcze ślady po bąbelkach. Robię je słomką do napojów. No właśnie, a takich robić nie należy. Ja tutaj się wymądrzam, a przecież najpierw odsączamy, a potem odbijamy. Czyli jak kółeczko odbite na kartce jest w porządku, wtedy możemy odbijać na pudełku. A jak ślad wyjdzie za słabo, to zawsze możemy poprawić. Wieczko skończone, teraz środek. Robię go w ten sam sposób, więc nie ma co pokazywać. Wycinam, transferuję, peelinguję i chlapię. No i jeszcze wisienka na torciku, czyli maleńkie serduszko. Takie drobiażdżki także możecie dostać w naszym sklepiku. A jak serduszek brakuje, to stolarnia docina i znowu są. Serduszka pomalowałam na biało. Wysuszyłam, brzegi objechałam świeczką i pomalowałam na czerwono. Po wyschnięciu objechałam papierem ściernym brzegi. Dzięki świeczce bardzo ładnie odsłoniła się spodnia biała farba. Przykleiłam je klejem na gorąco, ale może być każdy klej szybko schnący albo nawet Magic Clay. I gotowe. Praca skończona, no może jeszcze warto wieczko pomalować ze dwa razy. Wszystkim, którzy wytrzymali do końca, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do oceny i komentowania filmu. Do zobaczenia na inspirello kropka pl.